Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zeskanować kod QR w telefonie Samsung Galaxy M54. Na początku otwieramy centrum sterowania i ściągamy je w dół, aby wyświetlić więcej opcji. Teraz szukamy opcji skanera. Jest to taka opcja, skaner kodów QR. Jeżeli nie mamy tej opcji, przechodzimy tutaj do opcji ołóweczka, następnie edycja i tutaj szukamy sobie tej opcji skanera, następnie ją naciskamy, aby ją dodać. Sobie naciskamy wtedy gotowe i możemy wyjść z powrotem, wejść tutaj jeszcze raz, ona się wtedy gdzieś tutaj pojawi. Wybieramy sobie skanowanie kodu QR. I teraz w tym miejscu musimy umieścić nasz kod QR, musimy wycelować w niego aparatem, możemy zaświecić sobie latarką, jeżeli jest ciemno, ale jeżeli na przykład mamy zrobione zdjęcie tego kodu QR, wtedy wybieramy sobie właśnie tę opcję tutaj obok. Możemy wybrać ze zdjęcia lub z albumów, czyli na przykład z pobranych lub z rzutu ekranu. Wybieramy sobie wtedy taką opcję i przycinamy na ten kod QR. Ja tutaj nie mam kodu QR, więc on się nie szczyta. Jeżeli byśmy mieli, to on się wtedy odczyta i będziemy mogli przejść tam, gdzie on prowadzi. Natomiast jeżeli nie będzie on czytelny lub go w ogóle nie będzie, będziemy mieli taką opcję, taką informację. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!